Save, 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 save. Się zastanawiam, jak szybko przyjdą kolce, które będą chciały mnie zabić. O, brawo. Nie, wiedziałem, że kolce będą w końcu mnie próbowały zabić, ale nie, że aż tak długo. Ech, niech to szlak. Spadaj! To coś jeszcze w temacie? Tak, bo ja doskonale wiem, jak to zrobić. Tylko kwestia jeszcze, że trzeba to zrobić. Mniej więcej tak. Za wcześnie. Za wcześnie. Albo i nie. No coś ten deseń. Niech to szlak. Aha, i co jeszcze? No, nie mogę wyhamować. Ta. Super. Mówiłem, że nie mogę wyhamować? Tak jak mi się to chociażby teraz udało? O, o. Uff. Dobra. Wiem doskonale, co tu się dzieje. Więc nawet mnie nie irytujcie. Szkoda, że save'a nie mam, bo by się przydał. O cholera. Coś mówiłem, że nie ma save'a? Niech to szlak trafi. Ja bardzo często tam ginę, uwierzcie mi. Ech. Wow. Okej. Tym razem się nie dam. Będę twardy, się nie dam. Nie dam się żadnym cholernym kolcom. Ani niczemu innemu, co mi tam grozi, a wiem doskonale, że tam coś jeszcze jest. A no właśnie. Super. Jednak się dałem kolcom.
Żeby nie było, ten portal służy później jako ucieczka, ale w tej chwili mam tam coś jeszcze do zgarnienia dalej. Za portalem. Tak, super. Bo strzelanie to dokładnie to, czego właśnie potrzebuję w tej chwili, naprawdę. Obiecuję. Zastrzelę wszystkie kolce, które lecą w moją stronę. Co z tego, że kolce są zrobione z niszczalnego metalu i tak je zastrzelę. O, super. Super. Aha, jasne. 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 I co jeszcze? Co jeszcze ciekawego mi powiesz? Dziękuję. A, dobra, teraz trzeba uważać, żeby nie dać się znowu złapać ten głupi portal. Ani nie wpaść na kolce. A że się wpadnę na kolce. O, świetnie. Świetnie! Oh yeah! No, spadać. <laughs> Super. Nie żebym się czepiał.
Ale wcześniej mi to mimo wszystko raz na jakiś czas wychodziło. Super. Tak, coś mówiłem? Nie. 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 Jakkolwiek efektownie by to wyglądało? Nie. Po prostu. Nie. Nie i tyle. Rozumiemy się? Nie. Szkoda. Au! Kurde. Super. Subcio. Zajeboskość. Ta. Nie dość, że tego nie mogę przeskoczyć, to jeszcze tam umrę w następnej części, no. To mnie boli. To mnie naprawdę bardzo boli. Aha. Super, pojedynczy. Znowu. No, co jest?